Siema, siema, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 500 łapeczek w górę w ciągu 24 godzin od publikacji tego filmu, to w następnym filmie lub na jakimś live'iku ogłoszę zwycięzcę tego oto właśnie konkursu na 80 gemów Brawl Stars, a żeby wziąć w nim udział, trzeba zostawić łapeczkę pod filmem, napisać w komentarzu hashtag konkurs, wiadomo, subik z dzwoneczkiem, no i co, miłego oglądania. Siema, siema, proszę oglądaj to do końca, to jest naprawdę bardzo ważne. Oglądaj do końca. Cześć, tu xhardx, dziś kolejny odcinek i słuchajcie, w tym odcinku muszę wam coś powiedzieć. A mianowicie, wczoraj grałem sobie normalnie w Brawl Stars na moim głównym koncie i nagle wywaliło mnie z gry. Wywaliło mnie z gry, później nie mogłem wbić do tej gierki, nie wiem, o co chodzi, coś tam, jakiś dziwny komunikat się wyświetlał, odinstalowałem ją, zainstalowałem, napisałem nawet do Supercella, no i odpisał mi, że moje konto zostało zbanowane. No niestety straciłem moje główne konto, tak, moje główne konto straciłem. Dzisiaj rano również próbowałem się zalogować, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, zbanowali mi chyba właśnie konto, jak już napisali. Nie wiem w ogóle za co, mam wrażenie, że ten Tymek coś znowu zrobił. Może za to, że nie wiem, wchodziłem na jego konto, nie wiem, coś tam wykombinował. No i straciłem moje główne konto i na które wydałem tyle pieniędzy. Nie wiem, co dalej, bo nie chce mi się po prostu już od nowa tego wszystkiego wbijać, co wbiłem, bo to nas naprawdę to dużo czasu było poświęcone na te konto, dużo skinów tam było, dużo pieniędzy, naprawdę bardzo dużo pieniędzy wydane na te konto. No i nie ma w sumie chyba sensu od nowa. Wiem, że oglądacie tylko BS-a, a w BS-a już bym wtedy nie będę już chyba grał. Także no nie wiem, czy kanał ma dalej sens w takim razie, chyba nie. Także chyba to jest ostatni film na tym kanale. Także dziękuję wam z całego serca za bycie, za wspieranie mnie przez te 10 miesięcy, za to, że po prostu mnie oglądaliście. No i co? Możecie tam na Discorda wbijać, może od czasu do czasu tam będę z wami gadał, zobaczymy. No i co, do następnego odcinka. Nie no, tak naprawdę to siemanko, witam was bardzo serdecznie. Co, mamy powrót na kanał, słuchajcie, miał być w poniedziałek, no ale no, wiadomo, Prima Aprilis jest dzisiaj, więc to taki prank na początek, ale pewnie większość z was się domyśliła, że to Prima Aprilis, tam wiadomo, o co chodzi. Także słuchajcie, dzisiaj mamy, co mamy? W sumie środę chyba? Tak, no, mamy środę, więc generalnie powrót na kanał miał być w poniedziałek, ale jest w środę, ale słuchajcie, co jest najlepsze, dzisiaj o 19 już lecimy z live'ikiem.
Będzie na nim konkurs na 50 PSC. A co trzeba zrobić, aby wziąć w nim udział? Po pierwsze, teraz zostawić lajka pod tym filmem, zostawcie, wiem, że nie jesteście debilami, tak, ty gościu, zostaw tego lajka, bo jak nie zostawisz, no to znaczy, że po prostu jesteś debilem, bo nie umiesz kliknąć po prostu przycisku lajka, nie? No jakby wiesz, o co chodzi, tak samo jak z subem jest, nie? Wiadomo, o co chodzi. Także co trzeba, aby wziąć udział, co trzeba zrobić? Like pod tym odcineczkiem, sorry za jąkanie się, ale dawno widać, że nie nagrywałem. Czyli po pierwsze like, subik na kanale z dzwoneczkiem, w komentarzu napiszecie biorę udział, te trzy rzeczy to są najważniejsze oraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, wbijacie na kanał Norbiego, czyli po prostu sponsora. On dał mi 50 PSC, dla was konkurs organizował, więc mu też również musicie wbić na jego kanał, zostawić mu suba, oczywiście macie do niego linka w opisie, także jak wszystko zrobicie, macie również w opisie wszystko napisane, wiadomo, to wbijamy o 19 dzisiaj na live'ika, tam rozdamy oczywiście sobie te 50 PSC oraz oczywiście jakieś tam giereczki, powrót giereczek, jakieś turnieje, wiadomo, o co chodzi, także zapraszam bardzo serdecznie. I słuchajcie, generalnie jest dużo nauki, teraz mam. Nie wiem, jak wy możecie teraz zagłosować w prawym górnym rogu w ankiecie, napisać w komentarzu, czy też macie tyle nauki, bo u mnie to jest tragedia, na przykład z Polaka, nie wiem, już trzecie wypracowanie i chcę czwarte zrobić wypracowanie, <laughs> zadać, także totalne XD i nie wiem, z piekła wyszła nauczycielka, dobra, nieważne, <laughs> nie, żartuję oczywiście. Także przez to nie będzie daily, bo po prostu jest tego tyle. Jeszcze lekcje są online, możecie również napisać w komentarzu, czy też macie lekcje w online, zagłosujcie teraz też w prawym górnym rogu, czy macie te lekcje online. No przez to niestety nie będzie daily, bo nie mam aż tyle czasu, jak kiedyś miałem, gdy nie było jeszcze tego daily na początku tej kwarantanny. Także no, odcinki będą co kilka dni, może nawet częściej, zobaczymy. Bynajmniej live'iki na pewno nie będą codziennie, bo no jak już słyszeliście, o czym po prostu mówiłem. Także generalnie jeszcze kilka informacji. No czyli tak, wiadomo, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, wiadomo, macie w opisie. Przypominam, like, sub na kanale z dzwonem, komentarz, biorę udział, na kanał Norbiego wbijacie, tam zostawiacie mu suba. W ogóle zobaczcie, ile osób mnie nie subuje. 76% czy 72%, nie wiem, czytać nie umiem, nieważne. Także zasubskrybujcie, wiadomo, o co chodzi, na jeden piec wychodzi, czyli suba zostawiacie i będzie git, nie? Fajnie, wiadomo, o co chodzi. Na Discorda możecie naszego wpadać, bo będziemy tam teraz właśnie częściej będę częściej na giereczkach, na jakichś tam turniejach. Możecie ze mną pogadać, pograć, wbijajcie, macie do niego linka w opisie na mojego Facebooka, gdzie możecie moją twarz zobaczyć, na mojego Messengera, naszą grupkę na Messengerze. Jeżeli chcecie wbić na naszą grupkę na Messengerze, to wystarczy, że napiszecie mi na moim Messengerze Facebooku, macie wszystko w opisie, na mojego TikToka, gdzie będę nagrywał funnymoments, na mojego Instagrama, tam się w ogóle rozkręca już naprawdę. Do 500 followersów już dobijamy, także kto jeszcze nie followuje, dobijcie te 500 followersów i kurde, może z twarzą coś będę pokazywał, zobaczymy. Do naszego klubu w Brawl Stars wyświetla wam się teraz Mordy XRTX-a, na kanał Olhaso, czyli mojego starszego brata, również wam się wyświetla.
Możecie mnie wesprzeć, wspieranie jest tylko i wyłącznie od 2 zł PSC na przykład, a daje wam to bardzo, ale to bardzo dużo bonusów. Teraz wam się wyświetlają bonusy, także przeczytajcie sobie, są mega, mega kozackie, a tylko i wyłącznie 2 zł miesięcznie. Możecie wysłać donaty, bo generalnie wspierających donatorów, superchatorów dodaję do znajomych. Teraz wam się wyświetla mój hashtag, wspierający donatorzy, wysyłajcie mi zaproszenia, piszcie w komentarzu, nie wiem, na społeczności dla wspierających swoje niki, ja was oczywiście zaakceptuję, a zwykłe osoby, które nie mają wspierającego, to naprawdę nie wysyłajcie, bo ja po prostu będę odrzucał takie osoby. Ja co chwilę muszę odrzucać przez was, że <laughs> wysyłacie mi zaproszenia. No i co? Możecie mi zbierać również openingi w Brawl Stars, niedługo będzie update, myślę, że tam na tym ekranie ładowania jest w ogóle ten data, nie pamiętam dokładnie, który to jest, 19 chyba, tam na ekranie ładowania, tam na tej wyniku, tam czasie, o czasie na Brawlballu, tym ekranie ładowania w Brawl Stars tam jest wyświetlona data update'u, takie jest prawdopodobieństwo, nie mówię, że tak jest, żeby nie było, że się mylę, tylko takie są po prostu moje przypuszczenia, że wtedy będzie update, także zbierajcie openingi, ja już zbieram opening na głównym koncie, już coraz lepiej idzie, coraz więcej skrzyneczek, więc jak również chcecie wystąpić na takim odcinku, gdzie będę wam otwierał skrzynki, gdzie mam nadzieję, że wydropię wam jakieś ciekawe postacie, no to wiadomo, zgłaszajcie się po prostu na moich social mediach, macie do wszystkiego linki w opisie, wszystko macie zresztą w opisie, u mnie opis bardzo ważny, zerknijcie sobie teraz do opisu, posłuchajcie sobie nutek, kto nie słyszał. Kurde, słuchajcie, dzisiaj jest środa, przydałoby się w sumie nagrać jakąś pioseneczkę, bo dawno nie było, jakieś 2 tygodnie temu, a może nawet 3, nie pamiętam dokładnie. Bynajmniej trzeba by było jakąś pioseneczkę nagrać, także myślę, że w tą sobotę o 18 wleci jakiś rapik, może jakaś parodia pioseneczki. Myślę, że się uda, także dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie dzisiaj o 19 na live'ika. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siema!